Bardzo dziękujemy Assumpcie Mugiranezie za to, że przypomniała nam, że ludobójstwo Tutsi w Rwandzie nie było wcale, jak chcielibyśmy sobie o nim myśleć, kolejnym przykładem jakiegoś tajemniczego afrykańskiego barbarzyństwa. To było nasze barbarzyństwo europejskie, zawleczone do Afryki od kompletnie wydumanej teorii odrębnych ras Rwandyjczyków, poprzez ideologię ludobójstwa, biologiczne odwołania, o których Assumpta mówiła, a które pobrzmiewają w ideologii antysemickiej europejskiej, tak jak w każdym innym rasizmie. Pamiętam rozmowę z byłym ludobójcą, tak należało go określić, który mi mówił, że to rzeczywiście okropne, że zabijano tyle dzieci, ale niech pan pomyśli. Mówię, ja nic nie mówię, ale niech pan pomyśli. Jakby ktoś tego Kagamego, przywódcę Rwandyjskiego Frontu Patriotycznego, partyzantki, która obaliła reżim ludobójców, jakby ktoś tego Kagamego zabił, kiedy jeszcze był dzieckiem, to tego całego nieszczęścia by nie było. Ja nic nie mówię, ale niech pan sobie pomyśli. Ważne jest, żeby mieć świadomość, jak bardzo ten pseudonaukowy, biologiczny język myślenia o społeczeństwie jest obecny w ludobójstwie. To jest niechciane, nieślubne dziecko oświecenia, naszego racjonalnego, scjentystycznego myślenia o świecie. Tego, myślę, należy bardzo się bać. Myśmy powinni od 5 minut mieć przerwę, ale zanim zrobimy przerwę, po której dopuszczę Państwa do głosu, nie mogę nie zadać uczestnikom naszego panelu przynajmniej jednego pytania. Po czym można poznać, że zbliża się ludobójstwo? Czym się ono różni od jeszcze jednego kryzysu, jeszcze jednej lokalnej rzezi? Bo to nie jest to samo. Ludobójstwo to nie jest lokalna rzeź razy 1000. Z waszego doświadczenia, Halilu, swojego doświadczenia Turcji, Assumpto, z twojego doświadczenia Rwandy, po czym można poznać, że to się zbliża? A do pana profesora Kornata, po czym na zewnątrz? Nie ci, którzy siedzą w tym środku, ale z zewnątrz, w społeczności międzynarodowej, po czym możemy zobaczyć, że to się zbliża?
I'm trying to think simultaneously of the
Staram się myśleć jednocześnie
I'm trying to think in concrete historical terms, the late Ottoman Empire between 1912 and 1915, and I'm also trying to think in contemporary
Staram się myśleć w takim pojęciu historycznym pełnym o imperium 1912-15, a jednocześnie staram się myśleć o współczesności.
terms.
Looking at contemporary Turkey, I would say that watching out for an escalation of hate
Patrząc na współczesną Turcję, powiedziałbym, że trzeba szukać, patrzeć na eskalację języka nienawiści.
language and hate
Język nienawiści i literatury nienawiści, tego rodzaju, o którym Assumpta opisała.
of the kind that Assumpta, for example, has described, and also authorities looking on and refusing to do anything about this is a crucial indication.
I jednocześnie władze odmawiają zrobienia czegokolwiek na ten temat. I to są te ważne wskaźniki.
The Armenian genocide happened
Ludobójstwo Ormian miało miejsce 95 lat temu, ale dzisiaj we współczesnej Turcji mamy bardzo poważny problem kurdyjski.
but in Turkey today, in modern Turkey today, we have a very serious Kurdish question. Incidentally, I mean, this is no loose talk.
Przypadkowo nie jest to taka swobodna gadka.
<laughs> If we ask ourselves, this is a question about international double standards and hypocrisies.
Jeżeli zadamy sobie pytanie, i jest to pytanie dotyczące podwójnych standardów międzynarodowych i hipokryzji.
If we ask ourselves how many Kosovar Albanians had been killed or deracinated in some way by Milosevic prior to the NATO intervention, and if we ask ourselves how many Kurds have been killed in Turkey since 1985, 1986 in the southeast,
Jeżeli zadamy sobie pytanie, ile Albańczyków z Kosowa zostało zabitych gdzieś w międzyczasie przez Miloszewicza przed interwencją NATO. Jeżeli zadamy sobie pytanie, ilu Kurdów zostało zabitych w Turcji od 95-6 w południowo-wschodniej Turcji, argumentowałbym, że tylko na tej podstawie
I would argue that purely on this ground, comparing the KLA with the PKK in Turkey, now the KLA was recognized as a liberation army, and what was happening to the Kosovar Albanians was somehow recognized as genocide, whereas the international community recognizes the PKK as a terrorist organization and has said absolutely nothing about, I mean, it has said, to be fair, the international community has called upon Turkey to abide by human rights and recognize in some way Kurdish rights, etc., etc.
partia kurdyjska była uznana jako armia wyzwolicielska i również Albańczycy było uznane, że to jest ludobójstwo. Podczas społeczeństwo międzynarodowe uznało, że PKK jest jako organizacja terrorystyczna i nic nie powiedziała na ten temat. Powiedziała, że społeczność międzynarodowa wezwała Turcję, aby przestrzegać praw człowieka i uznawać prawa kurdyjskie i tak dalej.
But there has been absolutely no recognition of what has been happening over the last 25 years to the Kurdish community or nationality in the southeast as maybe some kind of case of sub-genocide or proto-genocide or ethnic cleansing whatsoever.
Ale nie było absolutnie żadnego uznania tego, co miało miejsce w ciągu ostatnich 25 lat w społeczności kurdyjskiej południowo-wschodniej Turcji, tak jak w przypadku podludobójstwa czy czystek etnicznych.
But from this, coming back to the current situation in Turkey, there is a constant escalation, or let us say at the very least a high level of maintenance of an anti-Kurdish hate language and hate literature amongst Turkish nationalist circles.
Ale wracając do sytuacji obecnej w Turcji, istnieje ciągła eskalacja, czy przynajmniej wysoki poziom utrzymywania antykurdyjskiego języka nienawiści i literatury nienawiści w tych kręgach tureckich nacjonalistów.
But perhaps the difference is that the government or the authorities are refusing to go along with it.
Różnica może jest taka, że rząd czy władze odmawiają zająć się tą kwestią.
So the The extent to which established authority gives in or does not give in to street politics or street hysteria or
Tak więc zakres, w jakim władze nie ingerują, nie ulegają histerii tej ulicznej,
a generalized hate language and the explicit targeting of ethnic others as enemies, I think becomes a crucial factor.
ogólnego języka nienawiści i wyraźnego nacerowania na innych etnicznych jako wrogów, to są te czynniki istotne.
In 1912, 1915, on the road to the Armenian genocide,
1912-15 na drodze do ludobójstwa Ormian,
looking back retrospectively as a historian, one can see various very strong indications of what was likely to happen, because it was basically through the Balkan Wars of 1912, 1913 that the non-Muslim communities of the Ottoman Empire, the non-Muslim, non-Turkish communities of the Ottoman Empire, namely the remaining Greeks, the remaining Bulgarians, and the Armenians, were typecast as suspect, basically undeniable and potentially hostile populations.
patrząc do tyłu jako historyk, można zobaczyć, że są bardzo silne wskazówki tego, co mogło się zdarzyć, gdyż podstawowo to wojny bałkańskie 1912-13, że nie muzułmanie, społeczeństwo społeczeństwo nietureckie, mianowicie Grecy, Bułgarzy, Ormianie, byli wyrzutkami jako podejrzani o przynależność do wrogich grup.
And one could say that the idea of eventually Turkifying Anatolia was taking shape in the heads, the minds of the Unionist leadership as early as 1913, 1914.
Można powiedzieć, że ostatecznego stworzenia charakteru tureckiego w Anatolii, że unioniści myśleli już o tym w 1913-14.
A clear-cut example of this came in 1913, 1914 with the unarmed, relatively non-violent expulsion of around 100,000 Greek Christians from Thrace and Western Anatolia.
Wyraźnym przykładem tego pojawił się w 1913-1914, kiedy stosunkowo niegwałtowne, kiedy 100 tysięcy Greków, chrześcijan pojawiło się w Anatolii Zachodniej.
It was a kind of unarmed dress rehearsal.
Była to próba, patrząc retrospektywnie, można popatrzeć, jako to jest próba w przebraniu bez broni, przygotowanie do ludobójstwa Ormian.
In retrospect, it can be seen as a kind of unarmed dress rehearsal for the Armenian genocide to come in 1915. But, of course, first of all, this was all we knew at the time.
Ale oczywiście po pierwsze,
And secondly, there was no World War I as yet.
to było w tym czasie wtedy i po drugie, wojna pierwsza się jeszcze nie zaczęła.
And perhaps the then existing embryonic forms of dubious world governments, like the world were confident in their belief that if push came to shove, they could always protect the Armenians.
Może wówczas istniejące formy embrionalne różnych rządów światowych były pewne w swoim przekonaniu, że jeżeli coś się będzie dało, zawsze będą mogli chronić Ormianów.
But of course, World War I put a stop to that. That is to say, the Armenians under war conditions were left isolated and at the mercy of Unionist power.
Wojna pierwsza tego nie zatrzymała. W warunkach wojennych Armeńczycy zostali sam sobie.
Il est vrai que
Prawdą jest, prawda, że nie można, prawda, powiedzieć, to należałoby zrobić, tamto należałoby zrobić.
Ponadto no zawsze przecież jest łatwiej, prawda, powiedzieć, a no w sumie, prawda, a gdybyśmy mieli to, a gdybyśmy mieli tamto, no to można byłoby mówić tak. Ale z drugiej strony przyznajmy, prawda, że są jednak pewne oznaki, które nie mylą. Rozmawialiśmy o tym teraz południe nawet, że tak powiem, nie bardzo wiadomo, nie można chyba po prostu do końca ustalić, jak się należy zachować, kiedy ta bomba ludobójstwa już eksploduje.
En général, avant qu'il y ait génocide, il y a des massacres.
Natomiast zdaje się, że można jednak pracować, że tak powiem, żeby wykryć, prawda, że się to zbliża.
Au Rwanda, par exemple, en 1959, c'était la première fois qu'on massacrait en termes ethniques.
No zwykle przed ludobójstwem są jakieś masakry jednak.
C'est pas une guerre millénaire, comme on a dit, c'est pas une haine d'origine.
W Ruandzie w 1959 roku był to pierwszy raz, kiedy masakrowano według przynależności etnicznej.
C'est en 1959 que la première fois au Rwanda, quelqu'un a été parce qu'il est Tutsi.
To nie była, że tak powiem, taka tysiącletnia wojna, ale w 1959 roku to był jednak pierwszy rok, w którym ktoś w Ruandzie został zabity tylko za to, że był Tutsi.
Si on avait dit quelque chose, si en 64, quand un journaliste du journal Le Monde, en 64, dit au Rwanda, il y a quelque chose qui ressemble au génocide, il emploie un terme de génocide dans un papier du Monde.
Gdyby na przykład w 1964 roku, kiedy dziennikarz gazety Le Monde francuskiej napisał, że w Ruandzie jest coś, co zaczyna przypominać ludobójstwo. Jest taki artykuł w Le Monde 64, który odnalazłem.
Si l'Église et la communauté internationale, qui n'était pas aussi présente qu'aujourd'hui, avaient dit, s'il vous plaît, cessez cette politique d'exclusion, de discrimination officialisée, parce que le Tutsi n'avait qu'à bien se tenir, sinon, ben voilà, on avait la solution.
Jeżeli Kościół, jeżeli wspólnota międzynarodowa, która nie była jeszcze tak zbudowana jak dzisiaj, ale powiedziała wtedy, proszę przestać z tą polityką wykluczania zoficjalizowanej dyskryminacji, ponieważ naprawdę Tutsi naprawdę musiał uważać po prostu, że tak powiem,
Si à chaque fois que le gouvernement rwandais avait des problèmes, n'avait pas trouvé une solution magique en agitant la population en faisant massacrer quelques Tutsis, si le monde n'avait pas fait semblant de ne rien voir, peut-être qu'on aurait pu arrêter.
o jedno słowo za dużo był skracany o głowę Tutsi, to tak było. Jeżeli rząd ruandyjski, prawda, nie znalazłby po prostu magicznego rozwiązania polegające na tym, żeby jakiś mały pogromik, prawda, rozładowywał napięcia społeczne. Tak było. Gdyby świat wtedy nie udawał, że nic nie widzi, może dałoby się to jakoś zatrzymać.
Pour le cas du Rwanda, puisque le signal qui sonne le génocide est donné dans la nuit du 6 avril, quand le président est assassiné, 15 minutes plus tard, il y a les barrières dans les rues de Kigali.
Skoro w przypadku, prawda, Ruandy, ponieważ sygnał na ludobójstwo było podane w nocy 6 kwietnia, kiedy prezydent został zamordowany, za 15 minut zaczęła się rzeź w Kigali.
Si le peu de présence onusienne avait été maintenu, on aurait peut-être pu assister à un gros massacre, mais on n'aurait pas assisté au génocide.
Gdyby obecność ONZ-u była utrzymana, pewnie by się zdarzyła okropna masakra, ale chyba nie ludobójstwo.
Mais non seulement l'ONU a commis l'erreur de retirer ses forces en réduisant sa présence à une peau de chagrin, en abandonnant la population qui s'était repliée dans des coins où elle se trouvait, dans les hôtels, au stade, dans des écoles.
Tyle, że nie tylko ONZ popełniło błąd, że wycofało swoje siły, redukując swoją obecność do w zasadzie tyle co nic, pozostawiając ludność własnemu losowi, ludność, która się schowała w miejscach, gdzie była, w hotelach, w jakichś popiwnicach, gdzieś w szkołach.
Il a fallu bousculer les fugitifs pour pouvoir se retirer, alors que les machettes et les gourdins étaient juste à quelques mètres.
Trzeba było prawie, że tak powiem, uchodźcy tratowali się nawzajem, żeby się móc uciec, podczas gdy ciżba z maczetami była parę metrów.
Si l'ONU, peut-être, si cette communauté internationale avait bougé ce jour-là, peut-être qu'on aurait sauvé quelques personnes.
Gdyby wspólnota międzynarodowa wtedy się nie zapakowała do helikopterów, tylko trochę się ruszyła, może by się udało jednak parę osób uratować, a przynajmniej może na wsi może by do tego nie doszło, ponieważ od 10, 18 też potem na wsi, przede wszystkim na południu była masakra największa.
Et peut-être que les campagnes n'auraient pas été livrées à elles-mêmes parce qu'on a commencé à massacrer, par exemple, dans le sud, Donc, je crois que le problème, c'est l'abandon. C'est quand on tourne le dos pour
Myślę, że problem polega na tym, że zaczyna się na dobre wtedy, kiedy się odwraca wzrok.
Dziękuję.
Cóż, myślę, że odpowiadając na to pytanie, które pan redaktor postawił, mianowicie po czym poznajemy ludobójstwo, bo rzecz jasna nie każdy akt masowej przemocy w stosunkach międzyludzkich możemy nazwać ludobójstwem, to oczywiste. Wydaje mi się, że absolutnie tu muszę się zgodzić z moim przedmówcą, panem profesorem z Turcji, mówiącym o owym fenomenie języka nienawiści, to oczywiste, tu pełna zgoda. Dodałbym jeszcze może taką rzecz, mianowicie wydaje mi się, iż ludobójstwo poprzedza pewien projekt ideologiczny. Pewien projekt ideologiczny, który zakłada wykluczenie, anihilację, unicestwienie, usunięcie, wyeliminowanie pewnej grupy ludzkiej, dla których nie ma miejsca na ziemi w owym projekcie. I to jest, myślę, ten drugi warunek. I tu oczywiście natrafiamy na inne zagadnienie niezmiernie ważne, które się pojawiło też w pańskiej wypowiedzi, panie redaktorze, mianowicie pytanie, czy fenomen ludobójstwa to jest dziedzictwo właśnie nowoczesności, czy też jest to fenomen, przejaw odwiecznego barbarzyństwa, który niejako pojawia się na horyzoncie dziejów ludzkości, jak gdyby przeciwko procesowi cywilizacji, który trwa, mówiąc językiem Eliasa w tym wypadku. I to jest pytanie, myślę, też bardzo ważne i wydaje mi się, że tu bym się musiał nie zgodzić z Rafałem Lemkinem. Mianowicie Rafał Lemkin uważał, że ludobójstwo jest rzeczywiście rodzajem nieprzezwyciężonego przez proces cywilizacji barbarzyństwa. Natomiast ta perspektywa, na którą wskazuje na przykład w swoich książkach Zygmunt Bauman, że jest to fenomen, który nieodrodnie jakby towarzyszy cywilizacji pozoświeceniowej, no w tym sensie wydaje mi się ta druga interpretacja, nie mam czasu tu jej rozwijać, mieć więcej racji za sobą. I już zupełnie na koniec nawiązywałem do przedwojennych debat prawników polskich i europejskich wokół pojęcia nowych zbrodni, więc pozwolę sobie może jeszcze powiedzieć o takiej rzeczy, o której historycy polscy właściwie tylko wiedzą i to ci, którzy się zajmowali polityką międzynarodową i zagraniczną okresu międzywojennego, a mianowicie rząd Polski międzywojennej propagował ideę tak zwanego rozbrojenia moralnego, désarmement moral, która to idea miała właśnie w drodze środków prawnych w każdym kraju na własną rękę, bo każde państwo jest suwerenne i stanowi kształtuje własny porządek prawny, a mianowicie aby każde państwo podjęło na własną rękę, ale w ramach szerszej konwencji międzynarodowej, obejmującej całą cywilizowaną społeczność międzynarodową, żeby podjęło kroki mające na celu położenie kresu owemu językowi nienawiści, podżeganiu do wojny zaborczej. I tutaj bym jeszcze dodał słynny przepis wprowadzony do polskiego kodeksu karnego z 1932 roku o tym, że kto podżega do wojny zaborczej, podlega karze pozbawienia wolności do lat 5, co zgłaszał profesor Rapaport i co zostało wprowadzone w formie przepisu prawnego. I ten właśnie wysiłek rządu polskiego wokół pojęcia rozbrojenia moralnego to taki zapomniany epizod polityki międzynarodowej, ale chyba godzien przypomnienia w tym kontekście. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zwróćcie Państwo uwagę. Mówimy o wydarzeniach, między którymi odległości geograficzne i odległości w czasie są tak ogromne. Rwanda, Turcja. A przecież mówimy o tym samym. I do tego, co powiedzieli nasi przedmówcy, można jeszcze tylko przypomnieć prostą przestrogę Edmunda Burke. Do tego, by zło zwyciężyło, wystarczy, żeby dobrzy ludzie nie robili nic.